Zaczęli chyba.
Dobra, grają. Dobra, Filooo kontra Bvbekk. To jest mecz o drugie miejsce, tak?
Tak, ten kto przegra ma trzecie.
Okej. Czy tutaj będzie Szewczyk? E cztery.
To jest finał przegranych.
I wygrany gra z Cutoverem finału finałów. Ale jak wygra, to będzie musiał wygrać jeszcze raz.
Tak.
Dobra. Partia skandynawska, kurde, jak to często idzie, ale praktycznie nikt nie zbija tego pionka, który jest... No nie.
No i nie zbił.
Okej. Okay. To właśnie wygląda jak Caro-Kann trochę, ale taki upośledzony.
Dwóch skoczków atakuje.
No przepchnij piona po prostu. Na pięć, no będzie atak na skoczka.
No. Mądre to będzie, mądre.
Dobra, no tu chyba nie chcę, żeby skoczek na G cztery wbił, ale... No. Okej, tutaj <laughs> odbić nie będzie można, bo wieża leci.
Tak.
To jest złe, wątpię.
Czy on to zobaczy?
Bo tu właśnie.
To nie jest takie proste do zauważenia. O, zobaczył to. Nie.
Oj, wieża leci.
Wow.
No, wątpiłem, mea culpa.
Filooo jednak ma dobre oko.
No i tutaj czarny nawet może pionka zaraz bić na G cztery i będzie związanie. Okej, no ale dalej w sumie mógłby to zagrać, ale inaczej no, najpierw lepiej, żeby tym skoczkiem uciekł.
Mhm. O. Um. Hmm. Co? Okej.
Tutaj odbić nie może skoczkiem, bo leci skoczek.
Co? Będzie źle. Bardzo źle.
Znaczy, teoretycznie może.
Wtedy już tu hetman będzie tańczyć wszędzie.
Czyżbym hetmana tam gdzieś próbował wrzucić na to skrzydło królewskie. On może nawet teraz zagrać skoczek H dwa, żeby wymienić.
Dobra.
Wtedy gońca będzie mógł wrzucić do gry.
Blokuję tu przejście pionkowi, żeby nie zagrażał.
Okej. No nie powinien odchodzić tym skoczkiem, bo tutaj teraz skoczek H dwa może wbić i bicie gońca na F jeden.
Hmm.
Goniec za darmo. Ale czy znajdzie Filooo?
Dawaj, skoczek H dwa. No ten goniec z F jeden nie ma ruchów po obronie króla związany.
Tak. O.
Tego się nikt nie spodziewał. <laughs>
To cały czas tam było.
Teraz musi Bvbekk uważać, bo tutaj pionek jak się ruszy na E pięć, no to będzie hetman atakowany. To był dobry ruch.
Widzę zamysł. Nie ma za bardzo dużo ruchów do zagrania.
Może odgonić, no ale teraz go zmusza do bicia i czy zbije, czy ucieknie. No powinien to zbić chyba. Okej, odszedł. Roszada w tym meczu raczej nie nastąpi.
I tak są słabe. Kto to robi?
No to teraz musi tego gońca raczej zbić. I remisowa pozycja, ale tutaj no Iwal, no musi się trochę pozastanawiać. Przewaga jest. Bo teraz może hetmanem na F E sześć zbić. Okej, teraz skoczkiem z szachem może nawet zbić. Bo tutaj hetman broni, ale podwójnie atakowany, więc... Ja czy oni widzą, że cały czas ten goniec na jeden może się ruszyć. Teraz już.
O. I... O nie.
I hetman był i nie ma. Ale tu grał na pułapkę normalnie.
No dalej jest zero zero.
Koniec zaraz H trzy. No czarny jak zagra goniec H trzy i wymieni gońcem, to wieża leci. No okej, no to wieża leci i tak.
No i rip wieża.
Bvbekk zaproponował remis.
<laughs> Ale Filooo się nie zgadza. Mówię, że ma wygraną pozycję.
No nie wiem czemu. Nie wiem czemu się nie zgodził. O i koniec leci. Nie ma jak obronić. To teraz gońca nie zbije.
Hmm.
Tu zero pionek leci.
Wszyscy lecą.
No ja bym chciał zobaczyć roszadę w tym meczu. To jest jeszcze możliwe.
Tak.
Nie, król się ruszył. Dobra, król się ruszył.
O.
Czarny. Okej, no tego posunięcia bym się nie bał. To nic tutaj nie daje, nawet to bicie na B siedem.
Można zaspijać te figury. Normalnie. Pokazać dominację.
Dobra, no to tutaj mat w jednym. Raczej nie znajdzie, chociaż wieża D jeden było.
Ja nie widzę nawet. O, no. <laughs> Co ta wieża robi w tym miejscu? <laughs>
No dobra, dawaj, tutaj e, wieża A trzy.
Po stronie białego wieża czarna. Tak ustawiona, nie?
No to mówię, żeby teraz wieża A trzy szło. Wtedy skoczek uwi- uziemiony można go bić normalnie, bo hetman broni. Okej, ale on woli zbić pionka, szanuję. Ewidentnie Filooo tutaj chce zaktywizować drugą wieżę.
On tu musi zrobić challenge, że jego wieże będą na linii białego. Jakiś plan się szykuje.
No to dawaj, tutaj wieża A trzy. I skoczek ruchu nie ma. I mo- No właśnie, można bić teraz. To frytę. Hetmanem chyba lepiej będzie bicie.
Teraz pionka.
No ale tutaj teraz będzie ciężko. <laughs> O właśnie, i teraz ma
No, blisko pata.
Dobrze. Poddał się i szanuję, bo wiedział, że dostanie mata, to szanuję. To się szanuje zawsze.
Ja bym grał do końca, żeby pat był.
Dobra. To jest niesportowe zachowanie. Masz przegraną pozycję, to się poddaj.
Wszystko dla dwudziestu złotych.
Filooo tutaj na szewczyka będzie leciał sto procent. Okej, partia skandynawska.
Czy to zbije? Nie.
Tutaj, tutaj zbicie i atak na skoczkę. Kur.
Ja bym tak to zbijał. Milion razy.
Ale tu, tu, tutaj nie masz innej opcji, to, to musisz to zbić, no bo bez sensu.
No.
Okej, tutaj podzwiązanie, no ale tutaj pewnie A sześć zaraz nastąpi. Okej. Teraz pewnie bicie.
<laughs>
O, niebezpieczne tutaj, bo tutaj można o, jakoś tego gońca złapać. Jakieś B pięć zaraz.
O, jednak nie.
O, jest mój ulubiony ruch H cztery.
Mój też.
H pięć zaraz powinno nastąpić.
Dobra,
Okej, tutaj kla-, klasyczna blokada gońca.
Bvbekk już ma tutaj dobrą obronę.
No tego posunięcia nie rozumiem, bo tego nawet wieżą nie możesz odbić, bo skoczek broni.
Rip pionek.
Bo, no, zgambitował pionka.
Pionek sacrifice.
No i tutaj no B pięć, no i goniec rip. No nie ma jak go, nie masz jak uciec, no. Zablokował sobie gońca.
No.
Ale no nie znajdzie tego B pięć pewnie. No. O, ma kolejną szansę. Teraz ucieczka skoczkiem.
I ziup typ nie ma roszaty. A nieważne.
No, teraz Filooo może zbić tego gońca.
Okej.
On to musi zrobić, no bo ten goniec jego nie ma ruchów ucieczkowatych żadnych.
Ten koniec nie ma po co żyć już. Już nic więcej nie osiągnie w życiu.
No i B pięć, dawaj, Bvbekk, znajdź to. Tutaj nie bicie gońcem gońca, tylko B pięć, no bo wtedy goniec nie ma ucieczki. Nie wiem, czy to jest takie trudne do zauważenia, może. Ten goniec będzie wisiał cały mecz, tak mi się wydaje.
Wiem, wiem, że Hubert by już to zrobił.
Hubert to jest...
Już by to znalazł.
Uwielbia, uwielbia pionkami ruszać.
O!
Znalazł, kurde. No to teraz desperado, no trzeba zbić na B cztery, na B pięć po prostu.
Chociaż nie wiem, czy to takie bicie na B pięć jest dobre. No bo wtedy skoczkiem odbić nie można. Okej, no i bicie. Po prostu bicie.
No.
Okej. O, to nie są widły. To można zbić po prostu. No dobra, ale Bvbekk, Bvbekk ma fajną tutaj inicjatywę.
Jeśli Bvbekk wygra, to będzie mecz jednominutowy między nimi.
I Filooo już, Filooo już grał taki mecz, pamiętam. Z kimś. Okej, tutaj wieża, broni pionka, mimo iż hetman go bronił. Bvbekk to bestia.
Mi się wydaje, że Filooo z Bvbekkiem grali. Tak, grali.
I teraz e, Filooo może stracić skoczka.
Właśnie ta, ten mecz minutowy to z Bvbekkiem był.
Bicie tutaj na C trzy teraz. No właśnie.
To to jest wielki rewanż.
I tutaj nie ma jak obronić wieży. Wieża leci.
Już grali w tym turnieju raz ze sobą. Wcześniej wygrał Filooo.
No i teraz dawaj, bicie wieży. No. Spoko. Dobra, no Bvbekk nie może teraz tego oddać, no bo już będzie lipowa.
No tak. Bardzo dobre place'y to były. Pum, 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 pum.
Okej. Tutaj mat w ośmiu, ale tutaj jakby nie oczekujmy znalezienia tego.
Niech gra bezpiecznie.
No tutaj mógłby nawet tą wieżę na B osiem wrzucić i tam na dół.
Tylko żeby pata nie zrobić, bo over dla niego będzie.
Znaczy przede wszystkim tu teraz powinien obronić gońca na C sześć, bo, bo pleci.
Mała strata.
No ale ten skoczek tam fajnie stoi właśnie. Znaczy teraz nie, no musi...
No. <laughs> Co, ten pionek też jest za darmo? Na cztery?
Właśnie sobie odpowiedziałeś. I wieża, a leci. Kolejna.
Ale to było dobre.
Teraz wymiana hetmanów i koniec mistrzostw, do widzenia. O, tutaj już desperacja. Moje ulubione.
No tak.
Co?
Co on robi? Coś... Teraz skoczka?
Czemu?
To no nie, no skoczka nie zbije, bo broniony jest teraz. No to, to Bvbekk, no co ty? Co ty, chłopie? Dawaj tą wieżę, nawet na G pięć i cokolwiek, żeby tam więcej tych atakowało.
Tak.
No dobra, no to jest, wystarczy do króla gdziekolwiek ruszyć.
No, samym hetmanem zrobi tego mata. Bvbekk się nie musi martwić.
Znaczy może tutaj jakoś remis zaraz forsować. Czy no nie może, no bo on może uciec sobie na C osiem zaraz pionkiem. I szachów nie będzie. Okej, no dawaj tę wieżę aktywuj. Co ty? No właśnie.
Tu jeszcze druga wieża sieci.
No tutaj w ogóle jak źle posunięcie zrobi, no to ma dwie, nie?
Hmm.
Hetman H jeden i koniec.
Tak.
No jak pionka jakiegoś zbije. Mi się wydaje, że on zbije na H siedem. Kusi go. Okej. Ale no to przecież on i tak mógł grać te H jeden.
Tylko odsunąć tylko króla i tyle.
No. Tylko żeby on królem do środka szachownicy nie uciekał przypadkiem.
Tak.
To musi się schować za pionka i już. No i dawaj H jeden, no i koniec będzie. I teraz bicie na G jeden i koniec. Tak. Nice.
Dobra, zostałem chwilowo rozmoczony, ale widziałem końcówkę. To mają remis. jeden jeden.
No, decydująca partia, jedna minuta. Tu nie powinien myśleć Bvbekk. Tu powinno być wszystko automatycznie. Okej.
To muszą speedruna robić.
Tak. Dobra, no ale to już jestem pewny, że Bvbekk przegra. Za długo myślę.
Ostatnio Bvbekk wygrał tą jedną minutówkę z Filooo. Może tym razem będzie odwrotnie.
Nie, tu hetman. Okej, dobra, tutaj próba szewczyka, ale obronione. Nie, no chyba nie będę powtarzał. Ale przysiady silnik robi.
Tak.
Bicie hetmana! Hetman leci, hetman za darmo.
O kurde.
Dawaj, dawaj, rób to! Nie!
Ajajaj.
Znowu hetman!
<laughs> O kurwa. Dwa razy mógł końcem.
A no.
To już byłaby wygrana.
Teoretycznie.
O, no zawsze tam czas jest.
I tu na czas to.
No albo mógł robić tą ruchy i
Duetka. On mi z klika chyba tam walnął w ogóle. Okej. No wymieniaj, no.
musi teraz.
Co ty. Tutaj lepszego nic nie masz. Okej, tutaj próba nie wiem czego.
Dobra, teraz musi na czas wygrać.
O, tu już nerwy weszły. Będzie ruszanie królem pewnie tylko.
trzynaście sekund, dwanaście.
Koniec tego.
Czas leci, Bvbekk chyba poddał się w środku.
No, będzie ruszanie królem, ale żeby nie ruszali w te same te, bo będzie remis. Dobra, Filowie co jest pięć. Tu szacha jeszcze tam. Respekt. Dobra.
Filooo przechodzi do finału. Bvbekk ma trzecie miejsce, Filooo drugie, chodźmy do nich.
<laughs>
Wiecie chłopaki, wy możecie dać te czterysta robuxów.
Ale ty, Hetman, Bvbekk, mogłeś mu Hetmana zbić dwa razy gońcem.
On, on, on mi królową zbić parę razy. <laughs>
No właśnie, Hetmana, no.
Tak.
Dobra, ale finał chyba jutro, bo Katowera coś nie ma.
Nie no, ja, ja wyjebany w te finał, ja chcę czterysta robuxów.
Jeszcze napiszę to niego na priv.
Tak mi strollowało gierkę, bo mi to neta wywaliło i musiałam odświeżyć stronę, by to się ru- to.
O nie.
Ale, ale musisz z Katowerem zagrać, Filooo, no niestety. I tam...
Muszę, a nie mogę się poddać?
Nie.
Jezus Maria.
Musi być content.
Ja mam czterysta robuxów to dużo szmalu.
Wyzwę Huberta na pojedynek szachowy.
Dobra, i tym tonem można skończyć ten odcinek. Yo, yo.